Witajcie! Dzisiaj jesteśmy na Pagu. Jest to wyspa, która na szczęście jest połączona mostem z lądem, więc nie trzeba żadnej przeprawy promowej. Pokażemy Wam <laughs> kilka fajnych miejsc w Pagu, samo miasto Pag i oczywiście za nami, jak widzicie, Paški Most. Do zobaczenia! Owce na Pagu dają mleko, z którego wytwarzany jest paszki ser. Paszki sir tak naprawdę. Bardzo dobry, aromatyczny. Chodzą po tych górach i jedzą takie malutkie roślinki, drobiutkie. Dzięki temu aromat i smak tego sera jest niezapomniany. To znaczy, że tak naprawdę jedząc go czuć zioła, taki swoisty posmak gór. Polecamy, mimo że nie jest najtańszy.
Oprócz sera Pag słynie z uzyskiwania soli z wody morskiej. Podobno bardzo dobra ta sól, nie wiem, nie próbowaliśmy, ale z tego słynie między innymi również Pag.
Pag jest dobrym miejscem na przyjechanie na wakacje, zwłaszcza ci, którzy nie lubią jeździć z własnym samochodem. Wystarczy wziąć samolot, wysiąść w Zadarze. Z Zadaru jest bezpośredni autobus najpierw na dworzec autobusowy i potem z dworca autobusowego od razu tutaj na Pag, czyli tak naprawdę gdzieś około godzinkę po wylądowaniu możecie, tam mniej więcej jest, o, tam gdzieś dalej jest przystanek autobusowy, więc godzinkę po wylądowaniu już jesteście na Pagu i potem już tutaj w całej tej miejscowości, zaraz Wam pokażemy też plażę miejską, możecie sobie przebywać przez cały tydzień, nigdzie nie jeżdżąc.
Tak wygląda plaża w Pagu. Jak sami widzicie, jest dosyć długa, dosyć też szeroka. Na końcu jest taki mini aquapark, on jest czynny tylko w sezonie. I możecie zobaczyć morze jest jakby w takiej trochę zatoczce, to nie jest pełne morze, czyli na pewno będzie dobre zejście dla dzieci. Jeżeli chodzi o plażę, ma taki drobniuteńki żwirek, dosłownie drobniuteńki, więc myślę, że też jest przyjemniejszy dla nóg. I w oddali widzimy, zobaczcie, taki właśnie krajobraz księżycowy. Właśnie Pag jest też słynny z tego, że ma taki krajobraz księżycowy. Co to znaczy? To znaczy, że te górki tak wyglądają. Nawet są organizowane w sezonie wyprawy takie trekkingowe, gdzie można pomiędzy tymi szczytami chodzić, patrzeć i podziwiać różne zatoczki piękne. Dlatego też tak dużo osób kocha Pag.
Pag jest bardzo, bardzo popularną destynacją wśród nas Polaków. Zobaczcie, w sezonie są po prostu jakieś dzikie tłumy. Tutaj po tej stronie jest scena zawsze. A dzisiaj jest 5 lutego. Jesteśmy zupełnie sami. Na Pagu jednak nie wszystko jest zamknięte. Trafiliśmy do piekarni i kupiliśmy sobie pizzę, burek i croissanty z marmoladą. Za pizzę, za taki większy slice zapłaciliśmy 2,30 euro, za jednego burka też 2,30 i dwa croissanty 2,50.
Smacznego!
Jemy właśnie sobie drugie śniadanie o 14. <laughs> Ja jem sobie burek z serem. Bardzo dobry.
Jeżeli chodzi o pizzę, słuchajcie, to jest bardzo dobra. Bardzo często się kupuje pizzę gdzieś w jakichś pekarach i one są takie, no średnia. Ta jakość to tak jakbyś jadł po prostu w restauracji. Naprawdę pyszna. Polecamy, polecamy.